Po 33 latach od premiery oryginalnego komiksu Alana Moore'a, HBO prezentuje nam własną kontynuację tej historii.
Jak sprawdza się 9-odcinkowa miniseria Damona Lindelofa? Opowiemy wam o niej w tym odcinku. Cześć, witamy was bardzo serdecznie. Tutaj Kamil, czyli dwóch gości z bemyhero.pl i przyszedł ten czas.
I Rafał.
Pierwszy sezon lub cała seria Watchmenów od HBO właśnie się zakończyła. Dostaliśmy finał poprzedzony fantastycznymi odcinkami. No i czas sobie porozmawiać o tym, jak Damon Lindelof czy sprostał w ogóle wyzwaniu, jaki był sequel do komiksowej historii o strażnikach.
Porozmawiajmy sobie o tym, bo to jest w ogóle ciekawe, w ogóle cała ta seria Watchmen jest niezwykle ciekawa, niezwykle ciekawie Moore podszedł w tym komiksie do w ogóle motywu superbohaterskiego, obdzierając go niejako z całej tej superbohaterszczyzny, którą karmił nas Marvel i DC i którą karmi nas do tej pory w sumie. Więc jest to na pewno coś ciekawego, coś takiego nietypowego, gdzie prezentuje nam się świat, gdzie ci bohaterowie są tacy trochę nie w modzie i trochę odstają od całego tego społeczeństwa. Więc jest to na pewno coś ciekawego. No i tutaj mamy kontynuację po latach, rzecz, która dzieje się no, jakby we współczesności. I tu rzecz, którą trzeba od razu zaznaczyć, serial jest kontynuacją komiksu, nie filmu Zacka Snydera z 2010 roku.
Komiksu.
2010.
9, 10, tak. Rozpocząć trzeba od tego, w jakim miejscu dzieje się ten serial, bo jest to dość wyjątkowa sytuacja, kiedy odcinamy się od tej głównej historii, głównego otoczenia, które prezentowane było w komiksie i przenosimy w zupełnie inny rejon Stanów Zjednoczonych, bo z Nowego Jorku, gdzie działa się akcja, głównie działa się akcja komiksu, przenosimy się do Tulsy w Oklahomie, czyli właściwie w stan midwestowy, sam środek USA, gdzie bardzo mocno rozgrzane przez długi czas były konflikty międzyrasowe.
Na prowincję.
I to jest świetnie pokazane już na samym początku, pierwszą sceną otwierającą, pokazującą masakrę w Tulsie. I to jest właściwie wydarzenie historyczne, które miało faktycznie miejsce. I później przenosimy się do współczesności, kiedy przez te 100 lat wiele zmieniło się w samej Tulsie i w samej Oklahomie i w samych Stanach Zjednoczonych, ale jednocześnie ostatnie lata w tym świecie Watchmenów, który jest nam prezentowany, również spowodowały, że pewne zmiany społeczne nadeszły.
To jest w ogóle ciekawy motyw i tutaj to jest pierwsza w ogóle bardzo poważna zaleta tego serialu, że on nie szczuje cię od razu nawiązaniami do komiksu. One oczywiście są, to rzecz dzieje się cały czas w tym świecie, ale tutaj twórcy serialu zaadaptowali, jakby przełożyli to na modłę współczesności i poruszają w tym serialu problemy właśnie rasowe, które są dużo bliższe nam teraz. Dużo więcej się o tym mówi, bardziej to jest gdzieś tam widoczne społecznie niż rasizm w latach 80. na przykład, więc to jest... Komiks poruszał sporo takich kwestii też ideologicznych, ważnych dla swoich czasów. Tutaj mamy to przeniesione i nie jest to przeniesienie motywów z komiksu, tylko właśnie stworzenie własnych takich stand-alone problemów, które poruszamy w tym komiksie, w tym serialu.
Tak, ten świat jednak się trochę różni od tego świata naszego, bo tam w tym świecie miały miejsce wydarzenia z komiksów i cała historia współczesna wygląda trochę inaczej. Robert Redford jest prezydentem, nadal jest prezydentem, jest prezydentem już 30 lat.
Mhm.
USA wygrało wojnę w Wietnamie dzięki pomocy doktora Manhattana.
Wietnam jest stanem.
Wietnam jest stanem USA. Dodatkowo na przykład przez to, co wydarzyło się w tym 85 roku, ograniczony jest dostęp do nowej technologii. Na przykład tam w serialu nadal używane są pagery i nie ma w ogóle internetu zamiast telefonów komórkowych, więc
Mhm. Zamiast telefonów. Tak, i mamy jeszcze takie delikatne nawiązanie w chyba pierwszym albo drugim odcinku, które jest bardzo ważnym rozwiązaniem fabularnym w ogóle w finale, a mianowicie ten deszcz kałamarnic, który też jest nawiązaniem oczywiście do finału komiksu.
tak, może powiedzmy sobie, w jakim miejscu znajdują się postacie, które są w serialu, a jednocześnie były ważnymi elementami komiksu, bo my mówimy o Tulsie, o tym, że to jest jakby...
Mhm.
Świetne jest to, że historia w serialu Watchmen dzieje się w ogóle poza tym, co działo się w komiksach, ale tak nie do końca.
Mamy tutaj bardzo sporo nawiązań. O samych nawiązaniach może za chwilę, ale mamy też kilka ważnych postaci, które miały swoje miejsce w komiksie. Mamy je również tutaj. No mamy na przykład Laurie Blake, czyli Silk Spectre, która odłożyła swój kostium superbohaterski do szafy i jest teraz agentką FBI, która ściga zakapturzonych mścicieli.
Właśnie, tutaj zatrzymajmy się na chwilkę, bo tutaj superbohaterstwo jest ścigane, jest zabronione, mimo tego, że w samej Tulsie detektywi i policjanci noszą maski z pewnego powodu, który miał miejsce, z powodu pewnego wydarzenia, które miało miejsce kilka lat wcześniej, ale jednocześnie policja i organy federalne ścigają wszelkie przejawy superbohaterstwa czy tego vigilantizmu, <laughs> tak łamaną polszczyzną powiedzmy.
Mhm.
I właśnie Laurie Blake jest jakby agentką FBI odpowiedzialną za w ogóle cały zespół zajmujący się właśnie tymi przypadkami łamania tego przepisu.
Z ważnych postaci mamy jeszcze gdzieś przeplatający się przez cały serial wątek Adriana Veidta, czyli Ozymandiasza, który udał się na wygnanie, jest w odizolowanym miejscu, nikt nie wie, gdzie to jest, nikt nie wie, jak on się tam dostał, nikt nie wie, co on tam właściwie robi, kto go tam zamknął.
My przez długi czas też nie wiemy.
No to właśnie mówię, nikt łącznie z nami. I ten wątek, miałem wrażenie, jest najbardziej na uboczu i do samego finału praktycznie sądziłem, że ten Ozymandiasz tam jest, mimo że jest on wyśmienicie zagrany przez Jeremy'ego Ironsa, to miałem wrażenie, że ten Ozymandiasz gdzieś tam sobie jest tak tylko dlatego, że jest ten Ozymandiasz, po prostu żeby była rozpoznawalna postać w serialu.
Ten wątek był taki najbardziej zakręcony, najbardziej dziwny, jakby niepasujący do reszty wydarzeń, które mają miejsce w serialu.
Tak, najbardziej dziwny. Najbardziej taki oderwany od rzeczywistości, bo mimo tego, że mamy tutaj zupełnie inną rzeczywistość, to jednak ten serial jest taki bardzo przyziemny, bardzo taki brudny i no, przyziemny to jest chyba najlepsze słowo, a to tam były zupełnie odjechane akcje w tym wątku Ozymandiasza.
Tak. To ma sens, ale nie możemy wam niczego powiedzieć, niczego więcej, bo nie chcemy was odrzeć z tej przyjemności poznawania tej historii.
Mhm.
No i jest oczywiście jeszcze jedna postać, która przejawia się, której obecność jest bardzo istotna dla całego tego świata, mianowicie dr Manhattan, który mówi się potocznie, że jest na Marsie, ale tak naprawdę nie wiadomo do końca, gdzie jest.
Gdzie?
Dr Manhattan jest bardzo istotną osobą, postacią z punktu widzenia całości tego finału, który nam zamyka historię, przede wszystkim też historię doktora Manhattana, ale nie powiemy wam nic więcej, bo nie chcemy oczywiście wejść na pole spoilerowe.
I samo odkrywanie tej historii jest po prostu no, dużą przyjemnością i łączenie tych wątków. I teraz jak tak oglądałem ten, no był ten serial z nami przez 9 tygodni, z tygodnia na tydzień się oglądało ten, ale teraz jak się pomyśli tak z perspektywy i połączy te wszystkie wątki, które gdzieś tam się pojawiały, były zaznaczane w międzyczasie w poszczególnych odcinkach, które nie były wcale ważne w tych odcinkach, później na końcu to się wszystko faktycznie, faktycznie splata. No ale powiedzieliśmy sobie o tych postaciach, które już znamy, o starych znajomych. To porozmawiajmy sobie teraz chwilę o postaciach, które są nowe w tej historii, które się pojawiają dopiero w serialu. No i mamy naszą Angelę Abar, która jest byłą policjantką pochodzącą z Wietnamu.
Eibar.
No i tutaj jest superbohaterką o pseudonimie Sister Night.
No tak, ona jest właśnie jedną z tych detektywów w kostiumach, którzy działają na zlecenie policji w Tulsie i ona jest tak troszeczkę poza prawem. Ona jest bezwzględna, ona może podejmować wszelkie środki, aby dotrzeć do prawdy i uzyskać informacje, które są potrzebne, tak samo jak kilku jej kolegów, ale jest też matką dla trójki dzieci, które adoptowała po czymś, co nazywało się Białą Nocą, co właśnie przekłada się na to, że wszyscy funkcjonariusze policji w Tulsie noszą maski.
No kolejną taką postacią jest Wade Tillman, czyli gościu, który też jest superbohaterem i też przyjmuje pseudonim Looking Glass. I on jest taką postacią, która tutaj on też jest jednym z tych detektywów. Tutaj jego taką umiejętnością, można powiedzieć, jest to, że on rozpoznaje, kiedy ktoś kłamie, co również jest przydatne dla funkcjonariuszy policji. No i też on jest tutaj takim właśnie detektywem działającym na zlecenie policji, trochę poza prawem.
Ważna rzecz, bo tutaj przez większość tego sezonu mówi się nam, że głównym wrogiem jest Siódma Kawaleria, czyli grupa byłych białych supremacystów, takich troszeczkę rasistów, redneków, którzy wzorują się swoje działania na dzienniku Rorschacha, który, jak wiemy, no był szalonym gościem, który niewiele miał wspólnego z rzeczywistością, był całkowicie od niej oderwany, a jednocześnie ma wielu zwolenników i śmiałków, którzy idą za jego słowem. I wydaje się przez długi czas, że to właśnie ta Siódma Kawaleria jest naszym głównym przeciwnikiem naszych głównych bohaterów, ale to się w trakcie tego serialu zmienia. Nie powiemy wam jak, bo Siódma Kawaleria jest obecna aż do końca i ma jednak wpływ na finałowe rozstrzygnięcia, ale nie jest tak istotnie, jak wydawać by się mogło na początku tej serii.
Nie jest jedną z sił i to jest też... No to jest, tak, to jest bardzo dobre zagranie nosi, bardzo dobrze to określiłeś.
Bardzo dobre granie na nosie.
Faktycznie mamy tutaj inną antagonistkę, o której też za wiele nie możemy powiedzieć, bo to też będzie spoiler do fabuły troszkę.
Tak naprawdę mamy kilku antagonistów. Nie tylko no niby tak.
No główną jedną. Jedną. <laughs>
Kurde. Okej, ja jeszcze zanim przejdziemy do podsumowania, chciałbym poruszyć temat stylistyk reżyserskich, tego jak to wszystko wygląda i jak działa na ekranie, bo serial rozpoczyna się dosyć zwyczajnie, mimo że jest ta ciężka atmosfera, dużo rzeczy dzieje się w nocy, świetnie pasuje do niej muzyka, która jest podkładana pod sceny akcji, mimo że jest tam niewiele slow motion, a wiadomo, że często tego typu serie skupiają się, opierają się o tego typu zabiegi reżyserskie, Ale to się z czasem zmienia, bo dostajemy odcinek, który jest odcinkiem noir. Dostajemy jeden odcinek poświęcony wyłącznie Looking Glassowi i poznajemy jego historię.
Mhm.
Otrzymujemy odcinek, który jest właściwie historią miłosną w całości. Jest tego naprawdę dużo i przez część sezonu zastanawialiśmy się, czy to będzie miało sens, czy to nie jest zbyt duży rozrzut stylistyczny. Jednak okazuje się, że to wszystko działa.
To prawda, działa, aczkolwiek tutaj, jeżeli miałbym mieć jakiś zarzut, to faktycznie przydałby się jeszcze z jeden odcinek, żeby to wszystko lepiej wybrzmiało, bo jeżeli chodzi o sam finał, to on był tak dobrze podbudowany, a w tym finale wszystko tak gnało na łeb na szyję, że nie miałem momentu na odetchnięcie, na bycie z tymi postaciami, tylko po prostu miałem wrażenie, że tutaj twórcy strzelają tymi wątkami jak z karabinu maszynowego, tylko żeby je podomykać. I przez co no trochę ten finał przez to trochę nie zagrał mi.
Ja mam wrażenie, że to się wydarzyło z jednego powodu. Z tego, że Damon Lindelof powiedział, że on chce stworzyć zamkniętą historię. On nie chce zostawiać nas w niepewności, co się wydarzy dalej. On nie chce forsować kolejnych sezonów niepotrzebnie, więc postanowił wszystko, co trzeba, zamknąć w finale. I faktycznie czuć, że można było poświęcić tym postaciom jeszcze tak 30 minut więcej, odcinek więcej, żeby nie pędzić tak na koniec, nie rozwiązywać bardzo prosto tych wątków, nie zamykać ich bardzo prosto, jednocześnie chcąc nam dać satysfakcjonujące rozwiązanie dla każdego. To jest faktycznie zarzut, tylko że to jest w kontekście całości taki niezbyt duży zarzut. Tak mi się wydaje.
No i to jest też po prostu bardziej zarzut do formy, którą przybrali twórcy, a nie do tego, że coś nie wyszło tutaj.
Tak, tak. Podsumowując, wydaje mi się, że Watchmen od HBO to jest najlepszy serial superhero albo serial bazujący na historii typu superhero, jaki otrzymaliśmy w tym roku. Oczywiście mieliśmy Doom Patrol, który też zachwalaliśmy, ale Doom Patrol to jednak jest troszeczkę inny serial.
Jeżeli nie w ogóle.
On nie jest tak skomplikowany, on miał przestoje w środku, on bazował na swojej szaloności, surrealizmie i abstrakcji. Tutaj chodzi o coś zupełnie innego, o intrygę, o fabułę, o tajemnicę i dostajemy tutaj wszystko, czego możemy oczekiwać po takiej serii.
To prawda. Jeżeli chodzi o Watchmen, to w ogóle tutaj kilka razy motyw główny się zmienia i cały czas jesteśmy w niepewności, o co tak do końca chodzi, więc tutaj ta fabuła i te zwroty akcji i ta cała intryga jest zdecydowanie faktycznie ważniejsza, gdzie w Doom Patrolu mieliśmy cały czas tak what the fuck, o co chodzi tutaj, co ja właśnie zobaczyłem.
Mhm.
Tutaj nie, tutaj faktycznie scenariuszowo, reżysersko i audiowizualnie ten serial, myślę, że tutaj HBO zmiażdżyło konkurencję w tym sezonie, jeżeli chodzi faktycznie o porządny serial Mimo że na podstawie komiksu to dla dorosłego widza.
Zatem nam pierwszy lub jedyny sezon Watchmen od HBO podobał się bardzo. Jesteśmy odrobinkę rozczarowani finałem, ale poza tym dostarczył nam wszystkiego, co oczekiwać możemy po takiej serii. A teraz wy powiedzcie nam, czy oglądaliście już Watchmenów, czy macie zamiar obejrzeć Watchmenów i co sądzicie o tym, że serial staje się kontynuacją, sequelem do historii komiksowej.
Tak, teraz zbliża się sezon świąteczny, więc jest co nadrabiać, więc jeżeli nie oglądaliście, to na pewno uciekajcie i nadróbcie, bo naprawdę warto.
Dajcie nam znać, co myślicie o tej serii. No i czekamy na was w socjalach.
Do zobaczenia następnym razem.
Cześć.
Cześć.